Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na briefingu wyborczym zorganizowanym przez środowiska prawicowe Lubaczowa w związku z przyjazdem do nas szanownych gości, parlamentarzystów Solidarnej Polski, pana Tadeusza Cymańskiego i bliskiego nam posła naszej ziemi, pana Mieczysława Golbę. Witam. Panowie zaszczycili nas swoją obecnością dzisiaj w związku z tym, że kampania wyborcza do samorządów lokalnych nabiera tempa i panowie zechcieli wesprzeć nas swoim doświadczeniem i autorytetem. Myślę, że przekażą nam wiele cennych uwag i udzielą wsparcia w walce o odniesienie sukcesu na naszej lubaczowskiej tutaj niwie wyborczej. Bardzo proszę, poseł.
Gospodarz.
Dobrze, to może ja pierwszy. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za zaproszenie na to ważne spotkanie. Briefing wyborczy to jest bardzo ważne, dlatego że to, co chcecie zrobić, to, że chcecie zmieniać swoje samorządy, to jest bardzo ważne i istotne, dlatego chcemy wesprzeć każdego kandydata, czy to do Rady Miasta, czy do Rady Powiatu, do Rady Gminy, ale przede wszystkim obok nas stoją przecież już kandydaci. No i obok mnie pani Beata Ługowska, która kandyduje na wójta gminy Horyniec. No i oczywiście
Chciałbym bardzo podziękować za zaproszenie w te strony, że tak powiem, Mieczysławowi Golbie, mojemu serdecznemu koledze, który wcześniej już awizował, żeby na szlaku naszej wędrówki, tej wyborczej, też w te strony zawitać. Musimy cały kraj ogarniać. Naszych europosłów, posłów nie jest tak wielu, żeby wszędzie być, ale z ogromną radością, nie powiem, że na skrzydłach, ale tutaj przyjechałem.
W szczególności na cały powiat, dlatego są ważne każde wybory, a w szczególności te samorządowe. I teraz powiem tak, że jeśli na pewno w niedługim czasie te będą już 16 listopada wybory, to my jeszcze tu się pokażemy, my jeszcze przyjedziemy, będziemy jeszcze wspierać fajnych kandydatów, prawda, tutaj, czy to do Rady Miasta, Gminy, Powiatu, a w szczególności naszych kandydatów na burmistrza, no i panią Beatkę na wójta gminy Horyniec. Także ja wszystkim kandydatom życzę samych sukcesów, zwycięstwa, to już niedługo i myślę, że tak będzie i trzymam kciuki za was wszystkich. Dziękuję bardzo.
Ale proszę Państwa, recepty są proste. Otwartość, szczerość, doświadczenie, praktyka, kompetencje, ale co chciałbym szczególnie podkreślić, Wrażliwość, wrażliwość na innych. To jest to, czego brakuje nam w życiu, często prywatnym, chociaż tam jest chyba lepiej, ale brakuje w życiu publicznym. I dlatego bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu, że udało się, trudne porozumienie, nie ukrywamy, ale jednak bardzo ważne i bardzo słuszne, udało nam się w skali kraju doprowadzić do porozumienia, do wspólnych list. One się ucierały, nie wszyscy są zachwyceni, napięcia, ale udało nam się stworzyć bardzo dobre listy, a tutaj na Podkarpaciu, gdzie rzeczywiście prawica, gdzie wartości narodowe, wartości rodzinne, chrześcijańskie, one są tutaj bardzo silne, co się przekłada na wynik wyborczy. Chciałbym, tak powiem, żeby tak było w całym kraju, ale to obliguje wszystkich Państwa, wyborców również, do mobilizacji, do osiągnięcia, powiedziałbym nawet spektakularnego sukcesu i takie szanse są. Jestem przekonany, że wynik będzie bardzo dobry, ale musimy do samego końca. W różnej formie, nie tylko teraz przez to spotkanie, ale również do wyborców, do sąsiadów, w zakładach pracy, do ostatniego momentu. Zostało już niewiele. Mówimy bardzo mocno o rodzinie, o powstrzymaniu eksodusu, emigracji zarobkowej. Mówimy o potrzebie zatrzymania fatalnego trendu demograficznego. To są zadania dla państwa, ale myli się ten, kto uważa, że tego nie można robić w sejmiku, w powiecie, w gminie, czy tego nie mogą robić radni. Można, można w różny sposób. Sam miałem 8 lat w swoim życiu, kiedy byłem burmistrzem Malborka. To były trochę inne czasy, ale idea i praca samorządowa była bardzo podobna. Dziękując Wam za to, żeście się Państwo zdecydowali, bo to nie są łatwe decyzje. Łączenie prac obowiązków domowych, rodzinnych, zawodowych ze społecznymi. Serdecznie dziękuję, że się zgodziliście startować. Życzę wszystkiego najlepszego, a na miarę możliwości będę trzymał kciuki i teraz się będziemy za chwilę rozmawiać, dzielić też różnymi pomysłami, doświadczeniami, bo to bezcenne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Szanowni Państwo, ja chcę jeszcze dodać do tego wszystkiego, kiedy zapraszałem pana Tadeusza tutaj do nas, on mówi: z wielką przyjemnością przyjadę do Ciebie na piękną ziemię podkarpacką, lubaczowską przede wszystkim, przemyską, jarosławską czy przeworską, mówi, bo tam zawsze, kiedy byłem u Ciebie, spotykałem wspaniałych ludzi. Dlatego zawsze z wielką otwartością jadę, bo masz tam wspaniałych ludzi, dlatego to jest mój taki, bym powiedział, nawet dodatkowy prezent, jak gdyby, że będę mógł być tam wśród Twoich znajomych. A szanowni Państwo, ja chcę jeszcze bardzo wyraźnie zaznaczyć, że my idziemy do tych wyborów wspólną listą. To znaczy Prawo Sprawiedliwość, Solidarna Polska, Polska Razem, Partia Marka Jurka, jak również Solidarność, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy.
I tutaj faktycznie ta lista ma ogromną szansę. Tutaj każdy, oddając głos, to wiemy, że ten głos nie będzie zmarnowany, gdzie po eurowyborach niektórzy mówili, no tak, niedużo brakło, a gdybyśmy wiedzieli, wiesz, nie byłem na wyborach, a niedużo brakło, poszedłbym. No, gdybym wiedział, to na pewno bym w domu nie siedział, bo nie byłem. A tak niewiele brakło, dlatego teraz, aby te wszystkie głosy skumulować, aby ta lista dała pewne zwycięstwo, w szczególności jeśli chodzi o sejmik, to jest bardzo ważne. Później, prawda, powiat. Jeśli będzie u was, prawda, wybrany pan Piotr na burmistrza, jeśli pani Beatka będzie wybrana, prawda, na wójta, to jest bardzo ważny sejmik, bo sejmik to jest mały sejm, to jest mały parlament Rzeczypospolitej Polskiej dla regionu, tak można powiedzieć. Więc w związku z tym tam są pieniądze, tam się dzieli, tam właśnie na różne inwestycje, które są potrzebne w Lubaczowie, które są potrzebne w gminie Lubaczów, które są potrzebne w całym powiecie lubaczowskim, dlatego to jest bardzo ważne i istotne. I razem dobrych wybrać radnych do powiatu, wybrać dobrych radnych do miasta, wybrać radnych do gmin, a w szczególności tak jak tutaj obok nas, prawda, kandydaci na wójta i, prawda, pan Piotr Cencora na burmistrza. Szanowni Państwo, w waszych rękach to wy, my was prosimy, przyjechaliśmy do wszystkich mieszkańców Lubaczowa, całej pięknej ziemi lubaczowskiej, poprosić, abyście oddali głos właśnie swój, czy to w ziemi, prawda, na ziemi horynieckiej, prawda, na pani Beatkę, a natomiast tutaj na ziemi lubaczowskiej, w Lubaczowie, w mieście, prawda, na pana Piotra Cencora. I zapraszamy do wyborów 16, a jak będzie druga tura, to też przyjdziemy na drugą turę. Dziękujemy bardzo.
Panie pośle, są tu miejscowości, które chciałabym, żeby pan odwiedził. Dzisiaj jedziemy do Nowego Brusna. Jest to przepiękna miejscowość, zabytkowa. Mam nadzieję, że będziemy mieli miejsce też zobaczyć, co tam się dzieje. Zabytkowa, ale jakże zaniedbana i zapomniana.
Cóż,
Dziękuję bardzo i zapraszam oczywiście.
Mówi się, że słów nie trzeba liczyć, ale trzeba je ważyć. Również takie, które mówią o jakiejś obietnicy, czy jeżeli coś mówimy, że gdzieś pojedziemy, czy będziemy, to bardzo ważne, brzemienne, bo najgorszym przekleństwem w polityce są obiecanki, cacanki. To dlatego wielu ludzi nie chodzi, bo się wiele razy rozczarowało. Były zawody i to jest prawda, której nie musimy ukrywać. Niemniej, nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro będę w stanie, dzisiaj pojedziemy do jednej z miejscowości, ale są tu piękne z nazwy. Ja muszę przyznać, nie byłem w tym miejscu, ale będę się starał słowa dotrzymać. Nie wiem, czy teraz, jeśli nie, to przyjadę, ale warto o tym powiedzieć. Wólka Horyniecka, Polanka Horyniecka, Werchrata, Nowiny Horynieckie, Dziewięcierz, Niwki, Monasterz, Prusie, Krzywe, Podemszczyzna, Puchacze, Świdnica i Radruż. Z brzmienia tak wabią, chciałoby się zobaczyć, bo to piękne tereny, to wiem na pewno, drodzy Państwo, ale też żeby ocalić od zapomnienia, bo z tego co wiem, są tereny, miejsca w kraju, gdzie ludzie tej nadzieję stracili albo są bardzo słabe. Powiem tak, z wyborami to trochę jest jak z duchami. Jak nie uwierzysz, nie zobaczysz. I dlatego chciałbym zaapelować, prosić, zachęcić mieszkańców nawet tych miejscowości, żeby jednak zdecydowali się. Może nie zawsze łatwo dotrzeć do tej komisji, ale dajcie szansę. Dajcie szansę nowym radnym, tej liście Prawa Sprawiedliwości wspólnie z innymi partiami. To są jednak połączone. To jest dobry sygnał, dobry znak. I pani Beacie, żeby została wójtem, ale ten los i to, jak się stanie, jest w państwa rękach. I bardzo serdecznie zachęcam nie tylko moich sympatyków, ale również tutaj obecnego Mieczysława i tych, u których nadzieja jeszcze nie umarła, żeby te wybory były takim impulsem i otworzyły nowy okres. I jeszcze raz powtórzę: Brusno, Wólka, Polanka Horyniecka, Werchrata, Dziewięcierz, Niwki, Monasterz, Prusie, Krzywe, Podemszczyzna, Puchacze, Świdnica i na końcu Radruż. Pozdrawiamy z tego miejsca i zachęcamy. Najlepszego.
Ja mam tylko wielką nadzieję, że dzięki temu apelowi mieszkańcy jak i gminy, jak i miasta Lubaczów, tak i gminy Horyniec przyjdą przede wszystkim 16 listopada zagłosować, żeby ta frekwencja naprawdę była jak największa. Na tym nam zależy. Drodzy wyborcy, drodzy mieszkańcy Lubaczowa, gminy Horyniec, zapraszamy 16 listopada do wyborów.
Więc jeszcze raz w imieniu całego środowiska prawicowego Lubaczowa składam serdeczne podziękowania za przybycie, za wsparcie, za ukazanie problemów, za pokazanie techniki, w jaki sposób dotrzeć do wyborców, w jaki sposób przekonywać do tego, by oddali głosy na kandydatów prawicowych z naszego regionu.
Przede wszystkim prosić i dziękować. To są proste słowa, to jest tajemnica jak w życiu. Ktoś mi kiedyś to powiedział w Sejmie, bo prosiłem, prosiłem, błagałem, żeby tam głosował jednego z posłów opozycyjnych do nas wtedy, ale mówi, wiesz, nie przekonałeś mnie, ale tak mnie prosisz, że chyba nie mam dyscypliny. I mówi, Tadziu, pamiętaj, to są te trzy słowa magiczne. Proszę, dziękuję i jeszcze jakie słowo, które... Przepraszam, tak. I sukces będzie.